Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner. Dzisiaj mam dla Was kolejny, tak jak codziennie ostatnio, unboxing z kwietniowej dostawy Egmontu. Tom Strong, tom pierwszy z DC Black Label, przepraszam, walnąłem was. Stworzony przez Alana Moore'a i Chrisa Sprouse'a. Jest to wydanie trzytomowe, no jakby to jest wydanie zbiorcze w twardej oprawie, typowe dla Egmontu oczywiście. Tak jak tutaj jest napisane, trzytomowe wydanie serii o największym herosie XX wieku. Album zawiera zeszyty od 1 do 12 serii oryginalnej i na przykład jeśli mielibyśmy sobie porównać to do innego komiksu, który omawiałem kilka dni temu, no to Lucyfer również z DC Black Label, tylko jak widać, no to DC Black Label nie jest jakoś jednolicie oznaczane, ponieważ tutaj mamy taki grzbiet jak już też w przypadku innych komiksów, nie wiem, na przykład z takiego główniejszego DC, które mam na półce, a tutaj jest taki DC Black Label pionowe i tylko tyle. Okej, dziwna, dziwna decyzja. <laughs> Jeśli ktoś chce mnie uświadomić, z czego to się dokładnie bierze, oprócz widzimisię tych, którzy to wydają, to dajcie mi znać. Zajrzyjmy sobie do środka. Na początku mamy wstęp od Alana Moore'a. Mamy oryginalne okładki wydawane jeszcze <laughs> pod marką America's Best Comics. Okej. Tak wygląda sam komiks. Kurczę, jak kupowałem ten komiks, byłem przekonany, że jest to starszy komiks, ale nie, to jest dosyć współczesny komiks. Coś mi się autentycznie w głowie powaliło. <laughs> Może dlatego, że wcześniej nie czytałem nigdy Toma Stronga, ale mi to tak na odległość pachnie latami 90. Nie wiem, nie mam jak tego sprawdzić teraz, więc powiedzcie, czy powiedziałem dobrze. A, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał po więcej unboxingów. Lecimy teraz z kwietniową dostawą Egmontu, ale nie tylko, ponieważ na kanale też się pojawiają w międzyczasie inne rzeczy. I przejdźmy sobie do końca i na końcu mamy kilka szkiców, szkicownik, nawet ich jest, no powiedzmy, no kilka i alternatywnych okładek, no i mamy zapowiedź drugiego tomu na wrzesień 2021. Uff, wrzesień 2021 będzie za 5 miesięcy. W sumie to jest niedługo, ale teoretycznie wrzesień 2021 wydaje się tak bardzo odległym terminem. No cóż, dojdziemy do tego wkrótce. Komiks po komiksie, unboxing po unboxingu na tym kanale, dlatego pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę pod tym filmem, bo to mi bardzo pomaga. Jeśli chcecie kupić ten komiks, to możecie znaleźć link w opisie pod tym filmem. Pamiętajcie, że jeśli chcecie kontynuować oglądanie unboxingów, to macie jedną z tych dwóch adnotacji, która poprowadzi was dalej w świat moich unboxingów, mojego odpakowywania, odfoliowywania, czy jakkolwiek to nazwiecie. Trzymajcie się, na razie.